No, jesteśmy we Wrocławiu. Przyjechaliśmy na Marsz Równości. Zaraz miejmy nadzieję, że dojdziemy do miejsca zbiórki. Jesteśmy trochę spóźnieni. Przed nami Hania.
Sanepid, policję, prokuraturę. Niestety nie poddałam się i walczę do dnia dzisiejszego. Została nałożona mi kara administracyjna. Ale jak powiedziałam,
Mało, nie?
Nie zapłaciłam żadnej kary, wiedziałam, że to wszystko musi się skończyć. Wiedziałam, znam swoje prawa i wiemy, my przedsiębiorcy, wiemy, co my możemy, co nam wolno, a czego nie. Jesteśmy wolnymi ludźmi i nam można w zasadzie wszystko, tak? Jesteście wolnymi ludźmi? Super. W związku z tym te wszystkie działania były nielegalne. Kochani, musimy walczyć, gdyż celem rządzących jest zniszczenie małych i średnich przedsiębiorstw. Wzrost poszczególnych cen produktów i usług w przestrzeni 12 miesięcy od listopada 2020 roku do listopada 2021 roku jest kolosalny. Gaz LPG 53%, wywóz śmieci 19%, transport publiczny 22%, cukier 11%, jajka 10, warzywa 8, pieczywo 9,5%.
Bydgoszczy. Nie wiem.
Podstawowe produkty rolne, takie jak pszenica, żyto, żywiec wołowy, żywiec wieprzowy, mleko krowie, 15,6% podwyżki.
Po lewej twojej stronie. Przywitajmy się z Kedywem.
2021 roku.
Dzień dobry panu.
To jest o 18,7% więcej niż w pierwszym kwartale 2020 roku. Około 46 tysięcy jednoosobowych działalności gospodarczych zostało wyrejestrowanych. To się w głowie nie mieści. Nie możemy do tego dopuścić. Wstyd i hańba! Naprawdę, to jest wstyd i hańba, żebyśmy my, przedsiębiorcy, naprawdę cierpieli, żebyśmy musieli zamykać swoje własne działalności gospodarcze. W 2021 roku do 31 października opublikowano w MSiG 43 576 ogłoszeń związanych z toczącymi się postępowaniami upadłościowymi, w tym 15 159 dotyczyło upadłości konsumenckiej, 351 Tysięcy upadłości firm, a 1557 to ogłoszenia rozpoczęcia postępowania restrukturyzacyjnego. W 2019 roku do 31 grudnia opublikowano w MSIG 35 777 ogłoszeń związanych z toczącymi się postępowaniami upadłościowymi. W tym 7944 dotyczyły ogłoszenia upadłości konsumenckiej, 586 tysięcy to ogłoszenia firm o upadłości, a 465 tysięcy to ogłoszenie o rozpoczęciu postępowania restrukturyzacyjnego. A zapowiadany nowy wał zapowiada wzrost energii o 40%. W całym roku 2020 nowych działalności gospodarczych powstało 160 tysięcy, czyli o 8,2 mniej niż w ubiegłym roku. W 2019 108 tysięcy firm zamknęło swoją działalność. W 2020 roku już 150 tysięcy firm, czyli pokazuje nam, że z roku na rok coraz więcej działalności musiało być zamknięte. W pierwszym kwartale 2021 roku firm zamkniętych swoją działalności było 48,4 tysiąca. Do tej pory według szacunków zostało zawieszonych około 250 tysięcy firm. Czy tak powinno być? Nie! Ja też również. Hańba! Hańba! Dokładnie, hańba! Hańba, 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 hańba! Nie. Kochani, na koniec powiem wam, ja wiem, że te liczby, część z was osób pewnie nie wie, o czym ja mówiłam, ale naprawdę, słuchajcie, jeżeli ktoś będzie chciał do wglądu zobaczyć, to są sprawdzone w przybliżeniu oczywiście statystyki, więc jak najbardziej też później tutaj będziemy to udostępniać. Na koniec.
Już ja o tym samym sobie pomyślałam. Lubińska policja pozbawiła dzieciom i dzieci wolności. Lubińska policja 8 sierpnia tego roku. 2 dni po zamordowaniu tego Bartka, którego tam telewizja opublikowała. Znaczy telewizja, no na Facebooku.
Piękni, wspaniali ludzie. Jak ktoś chce z was słuchać przemów, to wchodźcie do Marka Czujnego, najlepszego fotografa wolnościowego.
Cześć.
Super fotograf, który zrobił właśnie te zdjęcia. Był z nami cały czas w Lubiniu.
Zapraszamy na twoją stronę. Powiedz na jaką.
Wystarczy napisać Eugeniusz Girski.
Bez nich nie wygramy. Dzięki mediom niezależnym wygramy.
Brawo, brawo! Wolne media! Wolna Polska!
Wolne media! Wolne media!
Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona! Cała Polska! Nie słychać was! Głośniej! Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona! Machajcie flagami! Flagi w ruch! Brawo dla was! Brawo, wolni ludzie! Brawo, Polacy! Polska jest nasza! Walczmy o nią!
Teraz na scenę zapraszamy pana Janusza Zagórskiego, założyciela największej niezależnej telewizji pod tytułem Niezależna Telewizja.
NTV! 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 NTV!
Janusz, gdzie jesteś?
Ale ponieważ tu to są patriotyczne elementy na tej czapce, więc musiałem sobie wreszcie kupić, żeby w czapce wystąpić, bo rzadko mnie w czapce widzicie. Słuchajcie, wielkie gratulacje dla tej ekipy, która w zimowym prawie czasie wzięła się za zgromadzenie takiej dużej grupy ludzi w takich warunkach. Brawo dla wszystkich i dla nich! Słuchajcie, 150 stąd to było, kiedy w 2012 roku otwierałem studio NTV, w sumie pierwszej takiej niezależnej internetowej telewizji w Polsce. Telewizja trwa mimo banów, a pomieszczenie można zwiedzać jako historyczne. Żartuję oczywiście. <laughs> Słuchajcie, ja mam tak umówione, dziewczyny mają mi na minutę przed zakończeniem mojego czasu podejść i pokazać, czas się kończy, bo ja się nagadam w swojej telewizji. Czasy są nadzwyczajne, wszędzie o tym mówię, jeździmy po całej Polsce, jesteśmy ze wszystkimi, którzy chcą z nami rozmawiać i wiemy, że przed nami stanęła potężna ściana ludzi władzy, którzy sprzedali de facto swoje dusze, sprzedali rozum, stali się zakładnikami jakiejś wąskiej, oligarchicznej grupy, której celem jest zniewolenie całego świata i również w tym Polaków, ale Polacy nigdy się nie poddali i tutaj zaczyna się ich przegrana. Tu jest ich koniec! Tu zaczyna się zmiana na całym świecie. Brawo dla Polaków!
Brawo!
Oczywiście tutaj były słowa choćby Andrzeja Kaczorowskiego mówiące o zbiorowej hipnozie. To niestety się dzieje. Nasi najbliżsi też często ulegli tej przychodzie. W ogóle każdy z nas, który patrzy na ten świat i słucha, co oni w tych dużych telewizorach mówią, przeciera oczy. Jak można być tak głupim i wierzyć w te kłamstwa? Jak można w ogóle słuchać tego, że z jednej strony te tak zwane szczypawki nie chronią, a z drugiej strony oni mogą swobodnie chodzić, a nas trzeba pozamykać, nas trzeba wyrzucić z pracy. Zbliża się decydujące starcie. Polska jeszcze na tle innych krajów jest nieco mniej zaawansowana w tej całej przychodzie. Za mało osób się wyszczepiło, bo jest nas około 30%. Dlatego też nie ma jeszcze takiego przymusu, ale on nadejdzie w najbliższym czasie i dlatego trzeba stawić opór. Kiedyś stawialiśmy opór Turkom, stawialiśmy w 1410 roku, w 1020, a teraz stawimy opór nowemu porządkowi świata. Iskra wychodzi z Polski z wielu miejsc. Dzisiaj Wrocław jest na tym szlaku, jest wiele miast. Tworzymy też własną, nową rzeczywistość. Jest to Republika Wolnych Ludzi, a pierwszą instytucją, którą budujemy, jest parlament, e-parlament wolnych ludzi, który już liczy około 5000 osób. Pokojowo przejmiemy władzę w tym kraju po to, by wreszcie prawo do wolności stało się faktem, a nie iluzją, aby obronić naszą wolność, nasze zdrowie. Dlatego też w tej kwestii nie odpuścimy. Sami dobrze wiecie, jak wielu ludzi dzisiaj stanęło przed takim problemem, jakim jest odwaga. Boją się, jest wygodnie. To, że tu przyszliście dzisiaj, to świadczy też o waszej odwadze. Zarażajmy tą odwagą. Niech prawdziwą epidemią będzie epidemia odwagi. I tak się dzieje. Dziękuję bardzo. Jeszcze jest jedna sprawa. Szykują nam wielki reset finansowy. Tutaj wszystko wszyscy wiecie. Tak naprawdę przypominamy prawdy, o których każdy z nas wie. Ale to, że chcą zlikwidować gotówkę, zostawili nam już 8000 złotych, by móc coś zapłacić. To, że chcą prowadzić jednolity pieniądz, to, że chcą naprawdę zniewolić każdego z nas do tego stopnia, że jak na komputerze nie będziesz miał tej cyfry, to jesteś nikim. To jest próg, który trzeba w którymś momencie postawić. Pomyślcie sobie, tutaj też stąd wyjdzie cała reforma systemu finansowego na całym świecie. Musimy wprowadzić własną walutę, własną Polskę i własną rzeczywistość. Wolni Polacy, wolna Polska, wolny świat. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, brawo! Jest nas dużo! Będzie więcej! Jest nas dużo! Będzie więcej! Jest nas dużo! Będzie więcej! Brawo dla was! Brawo Polacy! Brawo wolni ludzie! Ale najpierw chcielibyśmy, żeby wszyscy się ustawili.
Tu mamy sprawcę całego zamieszania. Jaki przystojny kłamca.
Dziękuję.
Ja sobie siedzi u góry.
Słuchajcie, jeszcze chwileczkę i ruszamy. Jeszcze parę sekundek i ruszamy. Bus już tam jest prawie gotowy, także uzbroić się w cierpliwość, a w międzyczasie łączymy! Nie dzielimy! Łączymy! Nie dzielimy! Łączymy! Łączymy! Nie dzielimy! Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona! Głośniej, nie słychać was!
To kłamstwo! Nie ma Zjednoczonej Polski bez prawdy!
Zjednoczona! Cała Polska zjednoczona! Cała Polska zjednoczona! To my, Polacy! To my, to my, Polacy! To my, Polacy! To my, to my, wolni Polacy! Brawa dla was! Wolni Polacy! My jesteśmy czwartą falą! My jesteśmy czwartą falą! My jesteśmy czwartą falą! My jesteśmy czwartą falą!
Słuchajcie, to może jakiś
Ja tylko jeszcze powiem, że jeżeli ktoś macie tutaj, nie wiem, czy są jeszcze ulotki? Są tutaj na stoliczku ulotki, są różne informacje, także zapraszamy tutaj. Jeszcze przedstawię wam tutaj właśnie, jest to mama Mai. Adusia, pozdrawiamy cię tutaj ze sceny, tak? I proszę, kierujcie się do Ady.
To my! Polacy! To my! To my! Polacy! To my! To my!
Duma! Duma! Narodowa duma!
Duma! Duma! Narodowa duma! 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 Narodowa duma! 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 Narodowa duma!
Jestem dumny!
Rodacy! Kamraci! Rodacy! Kamraci! Rodacy! Kamraci! Rodacy! Kamraci! Rodacy! Kamraci! Rodacy! Kamraci!
Gospodarze! Polak w Polsce! Gospodarze! Polak w Polsce! Gospodarze!
Polak w Polsce! Gospodarze!
Sobie 100, 200 lat bez jednego
Tu jest Polska! Nikt nie boi! Tu jest Polska! Nikt nie boi!
Teraz ja idę do mojego
Pandemia jest już tu. Mamy dosyć tego gówna! Pandemia jest już u nas! Mamy dosyć tego gówna! Pandemia jest już u nas!
Nie wstrzymujemy marszu! Nie wstrzymujemy marszu!
Naszych dzieci!
Dzieci będą teraz budować fabrykę przeżywienia.
Kolego, ja od kurwa wyjazdu do
Od naszych dzieci! Łapy precz! Od naszych dzieci!
Bo nie damy rady, mamy chyba dzisiaj za mało ludzi megafonów. Więc jak możecie, to znajdźcie lidera, albo wszyscy bądźcie liderem i krzyczcie na końcu, żebyśmy byli głośni. Jak Maciek Gliński, nie macie. Zależy, nie macie. Nie macie.
Dzięki.
Demokracja bezpośrednia jest szansą
Jak tam? W porządku?
Więcej o zdrowiu niż o tym, ale to jest ważne. Książka jest trudna,
Ale nie tak jak
Czekaj, nie uciekaj. Również. Słuchaj, ślicznie wolice.
Super, zapraszamy na scenę!